Dobry wieczór Państwu, Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Uwaga, uwaga, drodzy mieszkańcy Dukli. Już w sobotę 31 sierpnia, w najbliższą sobotę 31 sierpnia 2024 roku Dukielski Ryneczek Galicyjski. Tego dnia organizatorzy imprezy przygotowali dla mieszkańców Dukli wiele atrakcji, m.in. regionalne przysmaki kuchni transgranicznej serwowane przez lokalne gospodarstwa agroturystyczne i koła gospodyń wiejskich, rzemieślnicze piwo i wino, targ staroci, prezentacje prac lokalnych artystów i rzemieślników, muzykę na żywo, atrakcje dla najmłodszych, lody zimne, watę cukrową, naukę strzelania z łuku, przejażdżki zabytkowym motocyklem, konkurs na najlepszego prozioka, zbiórkę charytatywną, potańcówkę, koncerty muzyczne zespołu TAM nad Beskidem, Kalka, potańcówkę z zespołem Latające Talerze i wiele innych atrakcji. Szczegóły na plakacie. W imieniu organizatorów imprezy serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Dukli już w sobotę 31 sierpnia 2024 roku na Dukielski Ryneczek Galicyjski przed Pałacem w Dukli. Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice.